To znowu my. Słuchajcie, mamy w tym pierwszym jajku jogurtowym kurczaka. A wy, czy wy pamiętacie, kim jesteśmy?
A tego.
Oczywiście, ekipa ma bzika i ja. Z jakiego filmu?
Angry Birds.
Tak! I teraz słuchajcie, otwieramy te jajka, które dostałem. Dostałem paczką. I już mamy jedno otworzone. Z prosiakiem otwieraliśmy. Tak, z prosiakiem. Z prosiakiem takim otwieraliśmy. I mamy w nim kurczaka. Teraz otwieramy z kurczakiem. Proszę bardzo. I otwieraj. Ojej, ojej. No, no szybko, szybko, bo jestem ciekawy, co tu jest.
Tylko go ustawić. O, trochę spada.
Tak. No, jestem ciekawy, co tu jest. Ojej, jej.
Zakręciłam go. O, chyba potwórka.
Powtórka? No nie mów. No niech to, mamy powtóreczkę. O, jaki...
A i będziemy mogli się z kimś wymienić też.
O właśnie, możemy się z kimś wymienić. Masz rację. Masz rację.
A i wiem, to jest i Steelsa i no to.
No tak, ale otwieraj. Otwieraj, otwieraj.
Może w następnym jajku będzie coś innego.
Otwieraj.
Bo na pewno mam nadzieję, że następnie nie trafią trojaczki.
O, jak będą trojaczki. Ojej, to będę miał 3 kurczaki.
To tam nie tam, jeden nam zostanie, a drugiego tam jest.
No trudno. O, no dasz. Aurelina tu ma pomysł, żeby rozdać koleżankom z przedszkola, tak?
Nie, nie tylko z przedszkola, z podwórka.
A, z podwórka. A, no właśnie.
Nie z przedszkola.
Ale to nie wiem, czy ci da nasz kurczak. No wiecie, no chyba wam dam, ale jeden to mi musicie zostawić, dobra?
Okej, jednego zostawimy, ale te dwa damy komuś, a jeśli trafi się trzeci, to damy jednego, te dwa Anastazji i Jędrze, a drugiego...
Dobrze. Dobrze, dobrze, damy, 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 damy.
A
Dobrze, mamy już 2 kurczaki, jak widzicie, super. No trudno, teraz zobaczymy, czy będzie trzecia powtóreczka. Bierzemy z czarnym. On, jemu to źle patrzyło w oczy. Ale może właśnie będzie, nie będzie powtórki. No to zabieramy się do otwierania.
mamy nawet takiego.
No, otwieramy. Otwieramy.
O, nie wiem, czy tutaj będzie potwórki.
O!
Na pewno nie będzie.
Nie będzie powtórki, już Aurelia tam zajrzała. No to dajemy.
Nie, to nie jest potwórka.
Robimy porządek. Ale super! Mamy czarnego.
Tylko co mu nie patrzyło oczy.
O, popatrz! A wcale on nie był taki zły na filmie chyba. Jak z tego co pamiętasz.
Nie, ten był zły.
O,
Ten trochę był zły.
trochę ten był zły.
Temu źle patrzyło oczy.
Prosiak był zły, prawda?
Tak, ale on...
Przyszedł kraść jajka.
No jeśli to uważaj go za gościa.
No, ale szybciutko.
Ale to nie był gość, prawda?
Gość, tak, to wcale nie był taki dobry gość, tak?
To był złe złoczyńca.
No, no, pokazuj, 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 bo jestem bardzo ciekawy. Jestem ciekawy, no to się pomyliłem. Wcale mu tak nie patrzyło źle w oczy, z oczu. A, no to pech.
Temu patrzyło trochę źle.
No pokaż. O, no jaki fajny, zobaczcie, jakiego fajnego mamy ptaka. O, jeśli wiecie, jak ma na imię, to napiszcie.
Ten trzeba przeczytać.
O, tutaj. A tutaj jest niepodpisane. Jest. Bomb. On się nazywa Bomb.
A ten?
A ten kurczak to jest Czuk, czok, czok, czok,
Twoje kurczaki nazywają się Czoku.
czok. Kuk, czuk, pisze. Kuk, kuk, chyba kuk, kuk, kuk. Tak, to jakoś tak. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, jak wam się podobał filmik i jak wam się podobał
I napiszcie komentarzu.
zaraz, mama skończy. Jak wam się spodobał filmik i nasz kurczak, i nasze kurczaki z jogurtów, to napiszcie, co w komentarzu mają napisać.
Mają napisać, czy jak to jest po polsku.
Jak to jest po polsku? Właśnie, jak się nazywają takie po polsku.
Bo my nie wiemy.
I uwaga, subskrybujcie nasz kanał i łapka w górę.
Tyle.
Cześć!
Cześć.
Cześć wam! Oglądajcie nas!